Wojtek, to jest tak jakby luksusowo.
Idziemy.
Stolica malezyjskiej wyspy Penang, George Town, urzeka od momentu, gdy tylko zobaczymy centrum, które wpisano na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w 2008 roku. Spacerując po ulicach, ujrzymy pastelowe fasady kolonialnych kamienic, świątynie różnych wyznań, a to wszystko spaja duch wielokulturowości, który od wieków definiuje to niezwykłe miejsce. Historyczne centrum George Town to serce miasta ozdobione muralami Ernesta Zakarewicza, które stały się wizytówką Penang. Wiele z nich jest połączeniem malarstwa z przedmiotami 3D, jak na przykład dzieci na rowerach, a także koty i sceny z codziennego życia w zabawny, a czasem refleksyjny sposób komentują lokalną rzeczywistość. Najważniejszą arterią tej części jest tętniąca życiem ulica Chulia, gdzie znajduje się wiele hosteli i pensjonatów popularnych wśród backpackerów, a także niezliczone restauracje, bary i stoiska z ulicznym jedzeniem. Ulica jest częścią Małych Indii, co dodatkowo potęguje jej różnorodność.
To jeszcze istnieje?
To jest cały Bollywood w jednym lokalu.
Kurde.
Dzielnica prezentuje się pięknie w dzień, a po zmroku wabi iluminacją. Wtedy nabiera kompletnie innego wymiaru.
W tym kraju muzułmańskim jest bardzo dużo takich malutkich meczecików. O takich w mieszkaniu na przykład.
Na wschodnim wybrzeżu historycznego centrum znajdują się Clan Jetties, co można tłumaczyć jako klanowe przystanie. Są to unikatowe drewniane osiedla na palach, zbudowane przez chińskich imigrantów pod koniec XIX wieku. Osiedle miało być odpowiedzią na rosnące podatki od gruntów, w ten sposób bowiem przez dekady unikano płacenia tego haraczu. Polecamy zajrzeć do Chu Jetty, która jest najgęściej zabudowana, ale możecie równie dobrze wejść na pozostałe Tan Jetty czy Lee Jetty, które ma również własne boisko.
Wracamy na ląd i ruszamy na północ, gdzie znajduje się niezwykle masywna pamiątka pozostawiona przez Brytyjczyków. Wzniesiony w 1786 roku Fort Cornwallis paradoksalnie nigdy nie odegrał realnej roli obronnej. Można więc powiedzieć, że była to nieco chybiona inwestycja. Tuż obok fortu wzniesiono wieżę zegarową poświęconą królowej Wiktorii. To typowy akcent architektury spotykany w niemal każdej panoramie dawnej kolonialnej metropolii Imperium Brytyjskiego. Kilka przecznic na południe od fortu i wieży zegarowej miejsce zajmuje najokazalsza kolonialna zabudowa miasta. Można tam podziwiać doskonale utrzymane i pieczołowicie odrestaurowane budynki, które niegdyś stanowiły administracyjne centrum regionu. W ich bezpośrednim sąsiedztwie znajduje się najważniejsza anglikańska świątynia na Penang, XIX-wieczny kościół świętego Jerzego. Nieco dalej czeka kolejny skarb. Zabytkowa rezydencja lokalnego filantropa i przedsiębiorcy, obecnie pełniąca funkcję Muzeum Dziedzictwa Chińskich Migrantów, w którym zgromadzono liczne i niezwykle cenne artefakty z tamtej epoki. Współczesne oblicze George Town to dzielnica biznesowa, której częścią są luksusowe apartamentowce, ale nie po to tu przyszliśmy, tylko aby odpocząć przy nadmorskiej promenadzie Gurney Drive, będącej symbolem miejskiej rekreacji i stylu życia mieszkańców Penang. Wpadliśmy tam na chwilę, ale nie byliśmy zadowoleni.
Proszę cię, to naprawdę jest to? To jest park?
Aby dotrzeć do promenady, trzeba przejść koło śmierdzącego kanału, dlatego odpuściliśmy i udaliśmy się na zakupy do pobliskiego centrum, bo zakupy na Penang to rytuał, który trzeba odbyć chociaż raz. Inne dzielnice, które warto znać, to Pulau Tikus, spokojna zielona enklawa pełna luksusowych willi, hoteli i kameralnych apartamentowców. W przeciwieństwie do gwarnej starówki można tu odnaleźć zrównoważony rytm życia i spokój ducha. Miejsce idealne na dłuższy pobyt, tak tylko podpowiadamy. Tanjung Tokong to dzielnica, do której turyści rzadko docierają. Jest położona wzdłuż drogi numer 6 i na pierwszy rzut oka nie wyróżnia się niczym specjalnym, ale bliżej brzegu można znaleźć tańsze hotele, a także kilka food courtów. A do tego oczywiście centra handlowe, czyli wszystko, czego potrzebujemy na wakacjach.
Co kupiłem? Trzy koszulki za 49 ringgitów, czyli około 40 zł.
To tutaj.
Tak.
Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy.
Generalnie w Malezji drogi są nieoznaczone. W pewnym momencie się kończą i pum. O, tak jak tu.
No cóż, zdarza się.
Na Penang koniecznie trzeba zobaczyć te dwa wyjątkowe miejsca. Penang Hill, wzgórze, które od lat stanowi jedną z głównych atrakcji regionu. Na szczyt można wjechać kolejką. Jest tam również wiele atrakcji rozrywkowych oraz punktów widokowych na całą wyspę. Duchowym centrum wyspy jest Kek Lok Si, największa buddyjska świątynia w Azji Południowo-Wschodniej. Wjazd windą na górne tarasy jest płatny i trzeba odstać trochę czasu w kolejce. Więcej o tych miejscach opowiadamy w następnych odcinkach. Po zachodzie słońca George Town zmienia się nie do poznania. Ulice tętnią życiem, a oświetlone murale dodają bajkowego klimatu. Nocne George Town to doświadczenie, które naprawdę warto przeżyć. W centrum spędziliśmy kilka wieczorów, spacerując wąskimi ulicami. Wtedy każde miejsce wygląda zupełnie inaczej.
Że my się tak nie boimy chodzić.
Dziękuję bardzo Wam za oglądanie tego nocnego odcinka o Penang. Jak widzicie, jest bardzo bezpiecznie, nie ma się co martwić. Jedyne, co trzeba uważać, to na jeżdżące po stopach samochody. Klimatycznie tu jest, powiem.
No wieczorem też warto się wybrać tutaj.
A nie spodziewałem się.
No, patrz, prawie 30 stopni w nocy.
Co? Jest taki mural z dużymi ustami. Nie wiem, o co chodzi.
No dobra, zdjęcie zrobimy.
A usta są obok w tej wnęce.
Do kolonialnego centrum można dojechać autobusem lub grabem, a potem w ramach spaceru zagubić się w wąskich uliczkach.
Au! Jest. Au! No i tak wiesz, i tak za każdym razem.
<laughs> Jakie ładnie udawane. Powinien dostać Oscara za to.
W mieście działa wiele wypożyczalni rowerów i skuterów, a także stacji roweru miejskiego. Dla nas jednak było za duszno na taką przygodę i ostatecznie zdecydowaliśmy się na autobusy i graba. W historycznym centrum chodniki bywają wąskie i nierówne, często zajęte przez schody, skutery czy klimatyzatory. Niekiedy są tak wąskie, że nie da się przejść inaczej niż po jezdni.
To jest tak koszmarne, że ja nie wiem, jak oni się tutaj odnajdują. To jest droga do centrum handlowego. Gdzie są jakieś chodniki?
Piesze wycieczki ulicami miasta to mieszanka zachwytu i frustracji, bo George Town jest niezwykle rozległe i podczas jednego spaceru trzeba się wspiąć na kilka kładek.
Ta winda działa?
Weź, jaki brak wiary jesteś.
<laughs>
Musimy nadmienić, że windy znajdują się tylko w centrum, do tego nie zawsze działają. Sieć autobusów Rapid Penang oferuje bardzo przystępne ceny przejazdów. Na dalsze odcinki wygodniejszą opcją będzie Grab, choć korzystając z niego łatwo przegapić ciekawe miejsca.
Robi się wysoko.
W mieście jest wiele centrów handlowych, które w upalny dzień są naturalnym schronieniem przed słońcem. Warto odwiedzić First Avenue oraz nieco starsze Prangin Mall. Oba znajdują się obok siebie, powstały na rogatkach skrzyżowania i można między nimi przechodzić specjalnymi pomostami, nie opuszczając budynków przez wiele godzin. Koszty życia są niskie, co czyni George Town idealnym miejscem także na dłuższy pobyt. Nawet przy skromnym budżecie można tu wygodnie spać i jeść. Jedzenie to wydatek zaczynający się od 5 zł za danie. Więcej o tym opowiadamy w innym odcinku. Ceny zakwaterowania na wyspie są konkurencyjne nawet w porównaniu z innymi miastami Azji Południowo-Wschodniej. Najtańsze noclegi już od 20 zł za łóżko w sali wieloosobowej znajdziecie w hostelach, nawet w ścisłym centrum miasta. Warto rozważyć nieco wyższy standard w zabytkowych hotelach butikowych. Ceny tu oscylują w granicach od 100 do 180 zł za noc. Dla bardziej wymagających podróżnych George Town ma w ofercie hotele 3- i 4-gwiazdkowe, zarówno w kolonialnych willach, jak i nowoczesnych wieżowcach. Ceny zaczynają się od 180 zł za noc, a kończą w granicach 300 zł. Wiele z nich oferuje śniadania gratis i basen lub nawet prywatną plażę, jeśli obiekt jest na wybrzeżu. Planujecie wyprać ciuchy? Na Penang ceny pralni samoobsługowych są bardzo przystępne. Naszym zdaniem lepszym rozwiązaniem są pralnie drop-off, których zwykle szukamy tuż po przyjeździe. Wystarczy zostawić worek z wsadem, a następnego dnia odebrać czyste i starannie złożone ciuchy.
Zapłaciliśmy za 4 kilo 24 ringity, czyli około 20 zł. Nie jest źle. No i w ten sposób możemy zaczynać kolejną część podróży.